To jest tak zwany paradoks, co nie? Biorę ją i wychodzę. Mistycznie w jedynce wszystko spowija w ciemności. W oddali żałobnie zawodzą warszawskie syreny. Po chwili orientuję się, że to
Prostuję.
No i tak się zaczyna, proszę Państwa, film. Będziecie Państwo świadkami yy, przymiarki do odkupu Griswolda, a Griswold to jest Ford
L T D Crown Victoria.
L...
Country Squirrel.
No właśnie, Country
Wiejska wiewiórka, nie no, żartuję, Country Squire.
Squire, Squire, no. Country, Country Square się wszyscy tak mylą, nie? I, i mówią Country Square, tak mi się wydaje, ale to w Polsce tylko. A tak.
No tutaj się ogólnie mylą. W wielu kwestiach.
Rocznik to jest osiem dwa, jeśli dobrze pamiętam.
No dobrze pamiętasz, jaki ty kurde w tym wieku.
No. On jest w ogóle dłużej u ciebie niż u mnie chyba był.
No, no na pewno.
Na pewno. No.
Przecież on tu jest z sześć lat już go ma? Coś takiego.
Na kołach nim jechałem do Zakopca i z Zakopca ty go sobie wziąłeś i...
A ty se przypomnij, jak ja ci go przywiozłem do Zakopca. W środku zimy, lawetą.
Czekaj, a ja nim, a ja nim nie jechałem.
No nie, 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 ty nim gdzieś potem jeszcze pojechałeś.
Czekaj, czekaj. No jak nie? Ja nim wracałem, gorąco było.
Ja ci... Ja ci go, kurde, przywiozłem w środku zimy do Zakopca i stał se w Zakopcu.
Tak, tak.
A chyba nie wiem, czy później, czy...
I nie można było ruszyć chyba, odkopać się, coś to, to wtedy było?
No kurde, wtedy to było tak, że ja się jechałem stąd do Zakopca w środku nocy pięć godzin.
Ale nie mogłeś wjechać, gdzieś tam się zak...
No nie mogłem wjechać do, na ten, na dziedziniec nie mogłem wjechać, ale w końcu wjechałem.
Lód tam, podjazd, coś tam, no.
Nawet film gdzieś z tego jest.
No jest, jest, jest. No i co, ja później nim pojechałem do Przysuchy i później z nim, nim z Przysuchy jechałem z powrotem, tak?
Nagrywałeś to. Chyba tak, pojechałeś nim do Przysuchy i potem przyjechałeś z powrotem i potem kurde...
Bo na kołach nim jechałem, to, to na pewno.
I potem on już został w Zakopcu i sobie tam siedział, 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 zamknięty razem z tym, z Komarem i z...
No tak, tak, tak.
no, z F sto pięćdziesiąt czy dwieście pięćdziesiąt?
Z Pontiaciem. I z Pontiac F dwieście pięćdziesiąt to był.
dwieście pięćdziesiąt.
Akurat. Yy, fura jest bez rdzy, tak w ogóle. W pięknym stanie, można powiedzieć w oryginale zachowana, tak?
No, można tak powiedzieć.
No. Silnik to tam, poczekaj, pięć zero, modular?
pięć zero.
pięć zero. On się modular nazywa, czy nie?
Co ty, Pawlo, nie pamiętasz już? A nie pamiętam, jak on się tam nazywa.
Ja nie wiem, kiedyś, no może, może modular, może nie. Na lotu to nie pamiętam, ile on ma.
A chyba coś osiemdziesiąt tysięcy mil.
Ale mil, no. No i może tak być, zaraz zajrzymy do wnętrza, jak się ten posunie.
Ty, kurde, co ty, no widać, no, te zapędy cały czas masz, no.
<laughs>
Życia nie oszukasz.
Ale jest fajowski. Kredens po prostu tutaj. Nie, to nie jest kredens, tylko jest me- meblościanka. Czemu te klucze są amelinionowe? Tak były?
Takie były.
Jest tu Ford. To chyba original. Weź mnie tam nie pukaj. Tu jest w ogóle o Cibart, czyli odpowiednik, odpowiednik Crowna.
I bardzo go tam wziął i pozabezpieczał.
Może dlatego on tak żyje do tej pory, bo on chyba nie był z jakiegoś super... Nie, z Kalifornii był.
Nie, ze suchego, on z Kalifornii chyba był, jeżeli dobrze pamiętam, to Kalifornia to była, no.
Chyba tak, no. Tu mamy meblościankę tak samo. Oczywiście sztuczną.
I wszyscy macają, a czy to jest prawdziwe drewno? A prawdziwe? A to drzewo jest?
Drzewo. To pamiętam się podświetlało, nie?
No i się dalej podświetla. A nie, teraz się nie podświetla, on chyba musi być zamknięty, żeby się...
A czekaj, a z tamtej strony się nie pod... A dobra, mniejsza o to.
Nie, on się cały podświetla, tylko chyba zamknięty musi być do tego.
Tutaj jest też ważna informacja jeszcze.
No, kurde, człowieku.
Gdyby ktoś tam się czaił. Żółte blaszki, czekaj, coś tu było z tą klapą, nie? Jakoś, że się ją otwierało i tak, jako...
A to ona coś tam... Nie, no to tak, tylko się w bok otwiera, a tak to szyba jeszcze jest opuszczana.
Ale można ją otworzyć chyba też tak.
Mm.
Dobrze myślę, nie? Aha, no to coś mi się tutaj porąbało. Czyli to nie Skoda. W Skodzie, nie?
Nie, nie.
Coś takiego było.
Tak, w Skodzie to możesz sobie otworzyć albo tak, albo tak. A jak sobie ją wytniesz, to...
Teraz się nie otworzy, bo jest szyba, tak?
Nie, zawsze się otwiera. Tylko teraz gorzej będzie, bo jest Skoda właśnie.
Nie, no dobra, ale teraz się otworzy.
Skoda jest, no. No myślę, że otworzy.
A, nie, dobra, masz rację. To coś porąbałem. Piękny tutaj dywanik, chyba to original jest, nie?
No, chyba oryginalnie ktoś tego dociął.
A może tak, bo tam jest za długo.
Nie, to jest jakiś zwyczajny, kurde, dywan zwykły.
Za dużo. Tu w ogóle pod podłogą, pod tym dywanem są dwa y, fotele.
Najzwyklejszy.
Z pasami chyba nawet, nie?
Są z pasami, no.
Hak.
Z wiślakami są.
Tak się parkuje, proszę Państwa, w Krakowie. O, tak tu jest deficyt tutaj miejsc parkingowych i no i w ogóle.
No ale trzeba uważać, bo tam właściciel nerwowy tej Skody jest, nie?
Nerwowo nią jeździ.
No. Nie wiem, czy pamięta.
Te to są z jakiegoś tam chyba Merkury czy, czy coś tam, coś tam, czy nie?
Czegoś młodszego na pewno był.
A nie starszego?
Nie wiem, czy nie z L T D. Kurczę, wydawało mi się, że...
Ja bym powiedział, że ze starszego.
A może ze starszego.
I to jest, o, no, tym jak się dostanie, to, to raczej...
I to jest... Tak, jak, jak się kołpak urwie, to trzeba uciekać, bo przypierniczy.
No. No i tak, dobra Krzysiek, czy tutaj mówisz, jaka jest cena tego samochodu?
Nie powiem.
Dobrze, bardzo dobrze.
Nie powiem.
A teraz, tu jest teraz, ja się oparłem o tego Jaguara.
No i teraz masz wpierd.
<laughs> Klamka i dach.
No.
Niezłe jajca. A ten jeszcze stoi przecież, patrz, nie na płycie.
No troszkę jakby tam niżej jest.
Ale jaja, jakie to jest niskie.
No ale no Jaguar jest maleńki przy nim, nie?
No, ale Jaguar też jest superowy.
Nie no, to jest bomba. On też ma swój zapach.
No, wąchaj, wąchaj. Pachnie jak mydłościanka.
No pewnie. To taki skórzany starość taki, nie?
Mhm.
Tak samo tu. Tak samo tu.
Ale tak generalnie, no to inny zapach mają jeden i drugi, nie?
Mają inny, tak? Yy, tylko że tu jest pewnie skóra naturalna, a tu może być
A tu też jest naturalna.
jakoś plastikowa.
Jakby to nie była naturalna, to byś już się wiesz co zrobił.
A może tak. A dobra, tu też jest superowy zapach. No jest ekstra.
Jak ty to ładnie nagrałeś.
No dobra, to szybko przestawimy to, przejdziemy się tak i piszemy.
No.
Jeszcze tylko pokażę tu przód.
Swój przód pokaż, bo nikt cię nie widzi.
Oba są fajne.
Zgadzam się z przedmówcą.
W sumie to one są tu najfajniejsze, nie?
Mhm.
Tak naprawdę.
Stoją, patrzą ryjami.
O, tam jeszcze się Łada czai, która miała epizod u mnie. Ale chyba nawet nie była na mnie przerejestrowana.
Nas nie była nigdy.
Tak, no i tak się najlepiej kupuje, sprzedaje samochody.
No. O.
Bez umowy. Łada to jest dwa sto sześć, rocznik siedem, a osiem jeden, właśnie.
osiem jeden. osiem jeden, a on jest osiem dwa. A Skoda jest siedem sześć, w sensie biała, a fioletowa jest osiem zero.
Łada tu trochę z-, Łada tu stoi dłużej, ewidentnie. I została lekko osrana przez brzozę, ale też jest fajowa.
Łada rządzi. Już tyle czasu jest.
No, ona jest...
Kiedyś tam miałem właśnie jakieś takie te przebłyski, pomysły, że ja ją sprzedam.
Pomysły.
Temu właśnie temu, co tutaj tam za kamerą jest.
No była u mnie przecież.
No i była.
No. Ale później wróciła.
Później wróciła.
Wszystko się pozmieniało. Ta Skoda to też była w Zakopcu. Stała długo. Z nartami jakimiś tam, coś tam pamiętam.
Mhm.
Nie no, ten też jest bomba. Cholera.
A Tinki w Zakopcu nie był, ale może kiedyś będzie.
Ten to się miał w ogóle pojawić na kanale, ale widzę, że jak on jest tak zaparkowany, to może się dopiero po zimie wynurzyć, nie?
No nie wiem, czy nie będę jeszcze w tym roku wyjeżdżał. Też już się kurczę ukurzył i tak, no.
Hmm. Tutaj, zjebart. A wymienia, bo kiedyś były takie...
Czyli taki artysta.
Tak. Były w, w komplecie takie nowe te.
Są te listewki, no tylko nie, zostały, zostały, bo tak sobie pomyślałem, że jeżeli gdzieś tam ta folia tutaj zaczyna złazić, no nie, przez lata, e, jakbym tą folijkę wziął i, znaczy te listewki wziął, powymieniał i znowu by gdzieś dostało słońcem, folijka wiadomo, lata swoje ma, to zaraz by z tych nowych też pozłaziło, nie?
A któreś wymieniałeś, czy nie? Czy zostały? No. No.
A aż tak bardzo jeszcze to nie razi, żeby je, powiedzmy, wymieniać.
Ty, ale wiesz co? A nie...
Nie.
Może by wszystkie po prostu na nowo okleić czymś, to co by tu...
Nie. No można by wszystkie, tak, można by wszystkie, no wszystkie wziąć i pozdejmować, pozdzierać to i na nowo okleić.
I problem ze łba, nie?
I tak, tak też można zrobić.
Ty, no przecież to, to jest nowe włożone.
To jest nowe włożone, jeszcze ma folię.
Nie, to jest folia, która się skurczyła. To jest folia, która się skurczyła, bo pod spodem jest, znaczy ta folia zabezpiecza tą listewkę jakby, nie?
Mhm.
No i pod spodem jest, widzisz, o tutaj jest na przykład jeszcze przyklejona. I ona się zaczęła się kurczyć i widzisz jak jest, o, jak tutaj już odeszła, to to pod spodem wszystko zaczyna też odłazić.
Rozumiem. No. No fakt.
No.
No dobra, to co? Tutaj chyba wypadałoby kończyć, chyba że on, on odpali jakoś jeszcze. Jakimś cudem teraz.
Nie wiem, zobaczymy jak się ta bateria troszeczkę podładowała, to może odpali. A może nie odpali. Pewnie nie, bo kurde teraz jak jest tak ciepło,
Czekaj, ja sobie
to paliwo odparowuje.
jeszcze wsiądę. Z poszanowaniem Jaguara.
No, szanuj, szanuj cycku. No może odpali.
Będzie.
Tak, jeszcze troszkę mało paliwa. No, jednak zdechła bateryjka.
Dziękujemy. No dobra, ale chce mu się, nie? Mogę tu zajrzeć?
Czemu? A to zaglądnij sobie.
Cholera. Same ważne rzeczy. No ładnie, fajowski jest, no. To sobie można podnieść.
Dobry sprzęt jest.
Trzecią osobę posiadzi-, posadzić. No fajowo.
Bo tam tamta naklejka tak mówi, że tutaj takie osoby, które by zajęły dwa miejsca, no to nie wolno.
Podoba mi się. Not allowed. Tak. No bombowy jest, no. On jest akurat teraz pode mnie. Pod trójkę gnojków.
No teraz jest pod tobą, bo siadłeś se na nim.
No, no widzisz, drugie bym już.
No, okulary załatwił, wszystko.
Kurde, no zarąbisty. Mhm. No właśnie, kiera tutaj można sobie ten albo włożyć sobie między uda, albo, albo sobie zrobić stolik.
Właśnie, jak to się kurczę robiło? Do przodu, czy tyłu, do co?
Już nie pamiętam.
A, do siebie. Właśnie, do siebie.
Nie, ten patent w, w, w G M-ach mi się bardziej podoba z kierownicą. Tam się lepiej da to ustawić niż samą tą Opel.
Czyli jednak bardziej ci się Opel podoba, wiem, no.
Opel teraz to to już nie G M, nie?
Mm. Jak nie?
No nie. Sprzedał się przecież. Już jest francuski chyba Opel.
To nawet nie wiedziałem. A może.
No nawet ma... Ta moja Toyota kojarzysz, nie?
No.
Proace Verso, no to jest bliźniak Opla.
No to je...
Zafira chyba to się nazywa. Identyczny. No, zresztą to to nawet Fiata ma bliźniaka.
Wiesz co? Te, tego to nie wiem, ale na pewno to jest bliźniak, kurczę, Peugeota i masz H D I pod maską, co się wzięło i wzięło.
I Citroena. I, i Citroena. Nie, no teraz to jeździ, bo go nie używam. Nie no, nowy silnik jest tam, to wiesz, nie ma co na razie krakać.
Palone tu było, Krzysiek, no nie wiem, no nie wiem, no. Muszę to przemyśleć, no.
Walone, walone.
Muszę to przemyśleć, no.
No.
Jak obniżysz cenę, to... To się dogadamy. <laughs> A ceny jeszcze nie znam. No było blisko. Ty, no ale jakby mniej te drzwi teraz tego luzu mają, nie?
No bo ja je wszystkie tam wziąłem i poustawiałem troszeczkę, nie, żeby tak właśnie nie goniły bardzo, bo nie wiem, czy pamiętasz, on z tamtej strony w ogóle nie był popasowany i te drzwi przednie to one tak odstawały, odstawały tutaj przodem, odstawały tyłem i tak dalej.
No. A, mówisz o ten, o tych szparach tu i w ogóle.
Tak, ja to popasowałem tak, żeby to kurde właśnie nie, ani nie skrzypiało, ani nie trzeszczało, żeby się tak ładnie też to pasowało wszystko z całym nadwoziem, nie? Nie wiem, co to ktoś tam robił, co to ktoś tam kombinował, działał, że to tak było, bo on tam nigdy z tamtej strony nic nie miał, nie?
No to... No cholera wie.
Wszystko jest oryginalne.
Ale skąd, skąd wiesz, że on nie był tak spasowany?
E, no aż tak to, aż tak to chyba nie.
Yy, przy, widziałeś kiedyś tą moją Toyotę?
Co, Proace'a?
Jak, jak, no, jak to jest spasowane?
No widziałem, to...
To już mnie nic nie zdziwi.
Mhm.
Ty. Złotówka.
Zostaw go kurczę.
Oddawaj.
O ty!
Moja złotówka.
No chyba moja.
Dobra, między płytami jest, to sobie kiedyś odbiorę, dobra?
To, to se kiedyś wyjmiesz, tak?
<laughs> No dobra, jeszcze ostatni rzut oka.
To słaba bateria.
Piękny wóz. No coś tak czuję, że powinien wrócić. Jakby tu była chęć i niska cena, no to wiadomo. No. A tu, proszę Państwa, Dacia. Pojęcia nie mam o jakim symbolu,
No jak tysiąc trzysta dziesięć, proszę pana, T L X, które znaczy dosłownie nic, bo prali te chyba oznaczenia, jak im się żywnie podobało.
ale brzmi tak, jakby to była najwyższa wersja wyposażenia.
O, jeszcze ja.
Tutaj już wspomniane, y, moim zdaniem, no skojarzenia słuszne z dziewięćset jedenaście, nie?
No bo to tak zapieprza.
Tu powinien być Becker jeszcze, albo tutaj, już nie wiem. A, tak zapieprza.
No.
Pojemność jeden trzy?
No kiedyś było.
A teraz?
jeden sześć.
jeden sześć. No i dobrze, czy to jest samochód, który masz od nowości? To znaczy jest w domu u was od nowości?
Znaczy jest w domu od nowości, tata mój to ma od nowości i sobie tam trzy dni i trzy noce stał pod tym Polinarem, to chyba nie był jeszcze Polinar wtedy, żeby, żeby go wystać, no.
Hmm? Żeby go wystać?
A wtedy to chyba było coś takiego, że każdy, kto wchodził na plac, były trzy daczki do wyboru, no nie?
Mhm.
I można było sobie jedną z tych trzech wybrać. I ze wszystkich były, znaczy może nie ze wszystkich, bo ta akurat miała, kierunkowskazy boczne były podpieprzone E, I z tej chyba, nie wiem, tam jakieś w pierwszym tygodniu po kupnie też ktoś buchnął te kierunkowskazy, no i koniec końców wylądowały kierunkowskazy z Łady, które i tak dużo lepiej tutaj pasują niż te oryginalne daczkowe, co wyglądały jak taki ten.
Aha, to nawet nie wiem jak.
Albo nie powiem nawet, jak wyglądały.
No rozumiem.
No.
Radyjko się tu całkiem epokowo wpasowało.
Radyjko Diora i jest przestrojone, ale jest tak przestrojone, że tylko dolny zakres fal jest niestety. Bo się podobno nie dało.
Skrzynia piątka. Niech pierdział.
I już jest piątka.
A który to jest w ogóle rocznik?
dziewięćdziesiąt. Już jest piątka, bo w oryginale była czwórka, tylko gałka była z pięciobiegowej.
Chciałem powiedzieć, że trochę śmiech na sali, że w dziewięćdziesiątym roku takie auta wychodziły, ale w Polsce wychodziły w sumie podobne. Jak nie gorsze.
Słuchaj, w dziewięćdziesiątym chyba ósmym roku.
W dziewięćdziesiątym to był Fiat sto dwadzieścia pięć P jeszcze.
Tak, właśnie, a w dziewięćdziesiątym ósmym chyba był lifting Sprintera, a my dalej tłukliśmy Żuka z drewnianą podłogą.
A Nysa to kiedy była skończona? Odpalana korbą?
Oj, nie pamiętam.
Też dziewięćdziesiąte chyba, no.
Nie chcę, nie chcę skłamać, ale no. Ale Żuka no przecież tłukli do dziewięćdziesiątego ósmego, zdaje się, nie? Z Andorią.
No już nie wiem, nie wiem. A, z Andorią, no.
No i Żuk se klekotał, kle, kle, kle.
No i spoko Maroko.
Wszystko jest spoko, panie.
<clears throat> Ja się tutaj rozłączę, Krzysztofie. Yy, I musimy porozmawiać konkretnie o Griswoldzie.
No to nara.
Uszanowanie dla Państwa tam po drugiej stronie. To jest jej taka final edition? Czy jeszcze coś było później?
E, no gdzie final? Rumuni na takim czymś nie poprzestali, nie mogli poprzestać. Potem to jeszcze zmienili atrapę kilka razy, zmienili kształt lamp też kilka razy, bo te są okrągłe, potem zrobili takie śmieszne, prostokątne, potem były takie ścięte i ryjek był taki uśmiechnięty, także no.
Uuu. A to jakoś ich u nas, u nas nie kojarzę tych
Wiesz co, są u nas też, ale w bardzo małej ilości. Jest taki człowiek, Michał Sowa, bardzo serdecznie gościa pozdrawiam, Dacia Drumbun, i on jest w posiadaniu kilku jeszcze takich wozów.
takich daciek. Alright. A tu proszę Państwa Chrysler LeBaron. To jest pomysł na budżetowe cabrio z, z prawilnym silnikiem, bo tu jest V sześć przecież.
Amerykańskie. V sześć trzylitrowe prosto z Mitsubishi.
O, no to chyba też dobrze świadczy. Felgi to nie pamiętam z czego to były tutaj.
No nie możesz pamiętać, znaczy inaczej, bo tych felg nie widziałeś na żywo jeszcze, a to są felgi z Golfa.
Proszę bardzo.
No. Golfy G T I trójka, na takich jeździłem.
A jaki jest, jaki hajs jest potrzebny na to?
No tak dycha.
dziesięć tysięcy złotych. Za cabrio z V sześć, trzylitrową. Jeżdżącą.
Jeżdżące pewnie, jeździ elegancko, fajnie jeździ, śmiga.
No. Zamknięty pewnie, a nie, chyba otwarty.
Nie, otwarty.
Otwarty jest, a tutaj plandeka leży jeszcze z niego i jakaś tam folijka.
Kawał drzwi. Automat, te sprawy. Ameryka. Normalnie. Ale on jest europejski, nie?
Europejski, tak, i to jest taka ciekawostka, bo większość LeBaronów, zwłaszcza te wersje na Stany i tak dalej, no to miały klimatyzację, a europejskie bywały fabrycznie bez i ten nie ma.
No.
Nie ma i już.
Niezłe jaja. No ale tu można dach zdjąć, więc...
Dokładnie.
Problem ze łba. W serwisowaniu tańszy i tak dalej.